W piątek, dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozdrawiam Państwa z okolic skrzyżowania ulic Cystersów, Czyżewskiego i Opackiej w Gdańsku. Pierwszy termin zakończenia remontu tego skrzyżowania to był trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Drugi termin to był trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I dzisiaj uzyskałem nowe informacje od Gdańskiego Zarządu Dróg i Zieleni, że remont tego skrzyżowania ma się zakończyć do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Trzymam kciuki, żeby ten nowy termin został dotrzymany. Tak to, proszę Państwa, obecnie wygląda. Życzę spokojnego piątku i weekendu. Do zobaczenia.